Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Zainspirowany odpowiedziami pod ostatnim vlogiem dotyczącym tego, czy TOC to przeżytek, postanowiłem opowiedzieć o SPE. SPE, Sales Process Engineering, restrukturyzacja działu sprzedaży. Zapraszam do oglądania. Dział sprzedaży został przeanalizowany przez Justina Longmarsha, który moim zdaniem jest jednym z nielicznych osób, które wniosły znaczący wkład w rozwój TOC, nie będąc Goldrattem. Drugi z takich osób to na przykład, z tych kilku osób to na przykład Eli Schragenheim, tak? Czy też Detmer. Ale wróćmy do SP. SP to odpowiedź na pytanie, które być może warto, żebyś sobie każdy zadał, ile tak naprawdę jest cukru w cukrze. Być może pamiętasz tą komedię Poszukiwany, Poszukiwana z Wojciechem Pokorą w roli głównej, w roli Marysi, kiedy Marysia dowiaduje się, dlaczego musi kupować cukier w różnych sklepach, bo ten jej gospodarz robi badania nad zawartością cukru w cukrze. Paradoksalnie oczywiście zbadanie, ile pracownik zajmuje się pracą, ale taką konkretną pracą w czasie swojej pracy jest bardzo wartościowe. A dlaczego to robić w stosunku do sprzedawców? Okej, zastanówmy się, jak działa obecnie sprzedaż. Według jakichś reguł. Wybierzmy sobie sprzedaż B2B, nie B2C, ani nie e-commerce, czyli sprzedaż przez internet, ale B2B. Jest taki sprzedawca, wyszukuje sobie potencjalnego klienta B2B, umawia spotkanie, jedzie na spotkanie, po spotkaniu tworzy jakiś raport, gdzieś tam wpisuje dane, potem przygotowuje ofertę, prowadzi, potem obsługuje tego klienta przez lata i tak to działa. Jeżeli popatrzymy na to z punktu widzenia, jakiego rodzaju to jest praca, to należy wprost powiedzieć, że jest to praca polegająca na rzemieślniczym robieniu czegoś wszystkiego od początku do końca. Cały proces jest zrobiony od początku do końca. Czy to dobrze? W pewnym sensie tak. Ma to swoje zalety. Jedną z większych zalet jest to, że nie potrzebujemy żadnych zaawansowanych narzędzi do rozliczania sprzedawców. Po prostu patrzymy, ile taki sprzedawca sprzedał Ile jego klienci kupili i dostaje od tego prowizję. Voilà, załatwione. Nie musimy wymyślać jakichś innych mierników, nie musimy się zastanawiać, jak to działa. Kiedy jednak byśmy chcieli przeanalizować tak naprawdę, co robią sprzedawcy i jak to jest bardzo efektywne, to tu wchodzi całe na biało Justin, który mówi: zrób tak, żeby sprzedawca tylko sprzedawał. Resztę niech robią wyspecjalizowani inni specjaliści, którzy to zrobią szybciej, lepiej, a on niech się skoncentruje na tym, co potrafi robić najlepiej z wszystkiego. No i koniec. To cała metoda Sales Process Engineering. Oczywiście to nie jest tak prosto, żeby to wdrożyć, ale myślę, że złapałeś ideę. Popatrzmy na przykład na większości przypadków, większości produkcji albo świadczenia usług, gdzie mamy do czynienia z wyspecjalizowanymi zasobami, które zajmują się fragmentem, czy to tych świadczonych usług, czy też produkcji. W sprzedaży tak nie jest. Nie potrafimy mierzyć efektywności sprzedaży sprzedawców. Na przykład w e-commerce mierzymy to bardzo dobrze. Przy sprzedaży B2B nie idzie to nam najlepiej. No więc trzeba to zmienić. Sales Process Engineering to odpowiedź na nurtujący nas problem i odpowiedzenie sobie, ile tak naprawdę w pracy sprzedawcy jest pracy sprzedawcy. Powiem Ci, że niewiele. Efekty u moich klientów, tych, którzy się zdecydowali wdrożyć, są zaskakujące. Na przykład zamiast 5 sprzedawców, którzy średnio odbywali 2 wizyty dziennie, czyli jak łatwo się domyśleć, 5 razy 5, około 50 wizyt tygodniowo, średnio, czasami trochę mniej, czasami więcej, udało się za pomocą zmiany systemu sprawić, ażeby te same 50 wizyt odbywało tylko 2 sprzedawców. To nie oznacza, że ci sprzedawcy pozostali zostali zwolnieni. Nie, nie. Oni nadal pracują w firmie, tylko się zajmują nieco innymi działaniami wsparcia. Zajmują się też obsługą klienta i tak dalej. Sprzedawca robi to, co najlepiej potrafi, czyli sprzedaje. I na tym koncentruje swój czas. Oprócz tego mają taką zasadę, że w ciągu danego dnia sprzedawca nie powinien przejechać więcej niż 120 km. To tak, dla higieny pracy. SP to bardzo ciekawy koncept, ale idea specjalizacji i sprawdzenia, w jaki sposób zasoby lepiej wykorzystać, w zależności od tego, czym się zajmują, może być zastosowana wszędzie, nie tylko tam, gdzieniegdzie ona już w naturalny sposób działa, tak, zwłaszcza na produkcji, ale nie tylko. W biurze bardzo często warto zauważyć, warto podzielić, tak? Warto znaleźć osobę, która wspomoże Zasób, który jest wąskim gardłem, od wykonywania czynności, które nie są wartościowe dla firmy, nie mają dużego oktanu, że tak powiemy. I to jest idea, która tak naprawdę przyświeca tej metodzie, dzięki czemu możesz bardzo łatwo podnieść efektywność pracy wąskiego gardła. A SPE wdrażamy wtedy, kiedy nasze ograniczenie jest w obszarze sprzedaży. Proste. Do zobaczenia w następnym odcinku.